Dzień dobry! Witam Was znowu na naszym czerwonym dywanie. Wyruszamy dzisiaj znowu dość późno. Ja nie wiem, jak to się dzieje, bo poszliśmy szybciej spać, a i tak wychodzimy późno. No ale wyruszamy w...
Ale dwie godziny szybciej niż wczoraj.
No dobra, tu.
Nie? Nie wiem lepiej.
Dobra, najważne.
O, to mi pachnie tym, tym jedzeniem.
Ale... No, tym curry. No, zajebiście pachnie. I wyruszamy w naszą podróż do Paryża. Once again. Tylko najpierw musimy zahaczyć jakiś sklep.
To jest strasznie gorąco i ja nie wiem, czy był sens brania tych kurtek.
Dzisiaj jest mega ciepło, no. Ale jak będziemy znowu do wieczora, tak jak wczoraj, to potem już było zimno.
No to ja właśnie będę miała bluzę.
Jak ją kupisz?
No, na pewno jakąś kupię. Jak nie kupię innej niż ta żółta z Gasem, to nawet ym, Gapa, to kupię tą żółtą z Gapa.
Z Gapa. No, w sumie racja. No nie wiem, zobaczymy. I dzisiaj e, na pewno wracamy z powrotem na Saint-Gelizé. <laughs> Są, Saint-Gelizé? Bo musimy wejść do Footlockera, do Gapa i jeszcze tam były jakieś sklepy, które e, no niestety zostały, które...
Champs-Élysées. Jakoś to dziwnie wymawiasz, nie wiem, czekaj, bo nie, nie mogłam się...
Bo ja, ja nie umiem wejść w ten akcent, który trzeba.
W sensie, jakby ja też nie potrafię powiedzieć Champs-Élysées po francusku, w sensie z francuskim akcentem, ale ty, ty to jakoś skomplikowanie strasznie powiedziałaś.
Champs-Élysées. Ja, no ja tego nie... Ja nie wiem, ja nie potrafię.
Że musiałam się zastanowić, co ty, co ty w ogóle mówisz.
Mój British and Polish accent.
British accent.
Bri- British accent?
Ty tak mówisz śmiesznie.
British accent?
Nie potrafię. I'm sorry.
<laughs> Bo to jest Essex accent. To nawet już nie jest British, tylko to jest Essex accent. No nieważne.
Chciałam chciałam tak chujowo.
<laughs> Idziemy. Idziemy na pociąg, ale musimy zahaczyć o sklep, bo skończyły nam się hitsy, przydałoby się jakieś picie do tego pociągu. W tych pociągach, te, te pociągi w ogóle jadą tak długo.
Mogłyśmy wziąć wodę. Ja wczoraj idąc spać myślałam o tym, żeby wziąć wodę ze sobą, od, tą co otworzyłyśmy i nie wzięłyśmy.
No trudno, ale te pociągi ogólnie jadą tak długo, a nie mają ani łazienek, ani nie mają kontaktów. To nie są jak nasze polskie pociągi, tylko to są, yy, to są gorsze pociągi.
Gówniane pociągi. To są pociągi jak te stare S K M-ki po prostu.
Tak, te stare S K M-ki, w których są toalety, ale są zamknięte i nie możecie nawet podładować telefonu, a jak wracacie w środku nocy i wam się telefon rozładowuje, no to macie problem. Bez sensu.
I nie ma to żadnego sklepu całodobowego.
A no w tym mieście nawet, w tym, ale te szejki są super i naleśniki też były super.
Ale są szejki. I naleśniory. Ta bita śmietana była tak gęsta, że ona w ogóle jakby następnego dnia się nie rozpuściła ani trochę. To jest dziwne, w sensie ona była...
Ona była pewnie na jakichś takich mocnych konserwantach.
Ta bita śmietana była jak e, białko jajka z cukrem. Tu przechodzimy przez parking.
Dobrze.
Spotkałyśmy super Francuza, który ma dwadzieścia lat, bo nam się pochwalił i zapalił z nami zapalił z nami papierosa i ogólnie nas pilnował, bo kupiłyśmy te papierosy na ulicy, bo tutaj nie w każdym sklepie niestety można dostać papierosy i w tym miasteczku ogólnie ciężko jakiekolwiek kupić, więc pan ze sklepu spożywczego zaprowadził mnie do jakiegoś gościa na ulicy.
Napisał właśnie, żebyśmy były ostrożne. Jest tiktokerem ten chłopak.
Okej. Ten pan ze sklepu spożywczego zaprowadził mnie do jakiegoś typa na ulicy, takiego szemranego typa, który, wiecie, pewnie handluje wszystkim, co się da. I I tak, i później nam on proponował w ogóle blanta, no i ten gość, który z nami stał, to powiedział, że on z nami stoi tak głównie po to, żeby raczej nas bronić, żeby nam się nic nie stało i że mamy na tych ludzi uważać tutaj i że w ogóle mamy e, stay safe i tak dalej.
Tak, później nam proponował blanta.
I powiedział, że może nas zabrać na imprezę.
Napisał, okay, so be careful, uh, not all man is good person.
No, to na pewno. A on był całkiem spoko, on był superancki i słuchał z nami polskiego rapu i puszczał nam swój francuski rap. I powiedział, że mu się niektóre polskie piosenki podobają, ale i tak woli.
Ma sto followersów dzięki nam.
E...
To miał dziewięćdziesiąt osiem.
<laughs> ale, ale i tak woli e, francuski rap. Ja bym sobie z nim poszła w sumie gdzieś na jakieś piwo czy coś.
Napisał see you in Poland. In Polish, ale in Poland miało być pewnie.
Pewnie tak. Tam gdzieś w tle, o, jest wieża Eiffla. I ogólnie chciałyśmy sobie dojechać na e, Champs-Élysées. Pewnie ktoś mnie zje za to, jak to mówię.
O! Ładniej teraz ci wyszło.
No ale na pewno ktoś mnie i tak hejci i zje za to, jak mówię y, Champs-Élysées. No ale y, tam chciałyśmy sobie właśnie dojechać.
Zawsze tak jest.
No niestety dzisiaj, dzisiaj jest e, finał Tour de France, który będzie przejeżdżał przez tą ulicę.
Na pola elizejskie.
Więc stacja metra, na której miałyśmy wysiąść, jest zamknięta i autobusy, w ogóle nic tam nie dojeżdża, więc musimy się przejść, zrobić sobie dwunastominutowy spacer na tą uliczkę. Mam nadzieję, że tam w ogóle będzie można na tą ulicę wejść jakoś bokiem czy coś, bo sklepy niby są otwarte, ale wiecie, to tylko Google Maps tak pokazuje, a ile w tym prawdy, tego nie wiadomo, więc dojdziemy i wtedy się dowiemy, jak to właśnie wygląda. E, dzisiaj, w dzisiejszym vlogu, słuchajcie, próbowałam arbuzowego Liptona i jest mech. W sensie, ja jak już próbuję takich rzeczy, to liczę, że będzie to jakoś czuć.
Moim zdaniem jest spoko, ale ja nie lubię arbuzowych słodyczy, więc mi nie smakuje.
Nie, no ja mam, mam coś takiego, że chciałabym, żeby to było czuć. I no niby coś tam czuć, ale głównie czuć miętę, a nie tego arbuza, więc nie jestem.
Jak gdyby był taki mocno arbuzowy, to nikt by go nie kupował.
No ale i tak nie jestem zadowolona ze smaku tego. Już lepszy był ten nie grejpfrutowy grejpfrut.
Zwykły zielony.
Tak, zwykły, zwykły zielony Lipton z nadrukiem grejpfruta. Tak właśnie było. Ej, to wtedy może ten zwykły bez grejpfruta na opakowaniu smakuje jakoś inaczej. Jest jakiś mocniej herbaciany czy coś. Trzeba to sprawdzić, ja to sprawdzę.
Jesteśmy właśnie na Tour de France. Puścili nas na Champs-Élysées, ale trzeba być zaszczepionym. Trzeba nosić maseczki i w ogóle jest pełno restrykcji teraz. Nie można przejść na drugą stronę ulicy, więc szukam jakiegoś przejścia, na którym będzie się dało to zrobić. I nie wiem, jak to zrobimy, bo wszystko jest tutaj zamknięte.
Strachu napisał, no my co będziemy robić? Ja to mógłbym się napić, chcecie pomarańcze X D?
<laughs> Tak. I nie mam zielonego pojęcia, jak przejdziemy. Widzę Footlockera, ale nie możemy przejść przez ulicę, bo ulica jest zablokowana przez paradę i jest zablokowana dla tego całego Tour de France. Sprawdzają torby przed wejściem na ulicę, w ogóle wszystko. Musicie mieć albo negatywny test na COVID, albo musicie mieć e, szczepienie. No i my jesteśmy zaszczepione, więc mogłyśmy sobie na, na luzie przejść, ale nie wiem, jak przejdziemy do sklepu dalej. Byłyśmy w Nike'u i ja znalazłam forsy, w których się zakochałam, ale nie było mojego rozmiaru. Ani na damskim, ani na dziecięcym, więc właśnie podróżujemy do kolejnego Nike'a, bo Kinga sobie kupiła danki w Footlockerze za, uwaga, jakieś pięćset złotych około, a one chodzą, no a one chodzą za tysiąc coś na polskim resale'u, więc zawsze może je sprzedać.
No czterysta siedemdziesiąt. No generalnie weszłam do tego Footlockera i pytam pana, czy mają Jordany jeden kiloły, takie różowo-czarne w moim rozmiarze.
Które też chodzą za tysiaka zresztą.
No i pan powiedział, że no niestety to jest męski i że cztery, od czterdziestu dwóch.
A damski jest do czterdziestu. Nie, do czterdziestu jeden.
Do czterdziestu i pół. Nie, czterdzieści jeden powiedzieli, że już nie mają.
Aha.
Więc jak ktoś ma czterdzieści jeden i pół na przykład,
To nie znajdzie butów.
to nic nie kupi.
Tak, w Footlockerze. No niestety.
A no i pan tak mnie zmierzył wzrokiem i powiedział, a te Air Force jedynki to chyba by się przydało wymienić.
Tak, oglądałyśmy buty i on powiedział, że hmm, dlaczego nic nie bierzemy, a my powiedziałyśmy, że szukamy czegoś interesującego. I on powiedział, że przecież wszystko jest interesujące.
Wszystko jest interesujące oprócz Air Force'ów jedynek.
Tak. <laughs> I teraz właśnie podróżujemy po Air Force jedynki do kolejnego Nike'a. Mam nadzieję, że no to były takie specjalne.
Tylko że jakieś takie, jakieś takie dziwne. Ja wam pokażę moje danki w sumie.
Możesz pokazać.
Tutaj opening, bo Ala pokazywała na moim filmie, to ja pokażę wam na Ali filmie. Tak wyglądają moje danki.
Tara!
Jeszcze nie wiem, czy je zostawię, czy sprzedam, bo Tomek powiedział sprzedaj i kup inny kolor.
No bo opłaca się je sprzedać teoretycznie.
Ale... Ale nie wiem, w sumie chciałabym danki.
No one są bardzo ładne.
Od dzisiaj jestem jeszcze większym hejterem jazdy rowerowej. Ja ogólnie nienawidzę jeździć na rowerze i dla mnie jazda na rowerze jest okropna, a dzisiaj to już w ogóle jej nie lubię, bo ludzie, którzy są zainteresowani bandą spoconych ludzi na rowerach, blokują wszystkie ulice i wszędzie trzeba iść naokoło. I ja rozumiem, że to jest jakieś wielkie wydarzenie i tak dalej, no ale bez przesady, żeby nie można było normalnie przejść, w sensie są miejsca, w których możecie wejść na tą ulicę, a są miejsca, w których już się nie da, nawet jak pokażecie, że jesteście zaszczepieni, czy tam macie test. I my teraz y, musimy okrążyć całe ogromniaste rondo w ogóle jakimiś pobocznymi uliczkami, żeby dojść do metra, no bo metro oczywiście też tam nie działa, bo nie da się kontrolować ludzi wysiadających z metra. Patrz na to, pan wojskowy z karabinem w maczku. Czy to Westfield Arkadia w Warszawie?
Robię
Tak, też ma Westfield, bo ja byłam tam przecież w Victoria's Secret.
Czy was też przeraża ten budynek? W sensie jest piękny i ja się jaram architekturą, ale czuję do niego jakiś taki...
On jest ogromny, on jest, on jest naprawdę wielki. W ogóle tutaj jest jakoś tak,
Czuję do niego, nie wiem co, bo nie pamiętam słowa.
to jest tak bardzo nowocześnie. Jeżeli wiecie o co B.
Jak się mówi, jak się czegoś tak...
Przysz lęk?
Nie, jest inne słowo.
Eee...
E, respekt czuję do tego budynku.
A, okej.
Dobra, to idziemy.
Proszę bardzo, katedra Notre Dame spalona i wszystko dookoła też. Niestety wszystko jest w budowie i wygląda to średnio ładnie, ale przejdziemy się dookoła. Zobaczymy, co, co jest dalej. Kinga, pokaż rozwaloną siatkę. Tara!
Wiecie, e, wiecie...
Kinga wietrzy kurtkę.
Tak.
Jesteśmy na jakichś uliczkach przy Notre Dame i ja jestem zakochana, bo tutaj jest tak fajnie ciasno, jest pełno ludzi, pełno pootwieranych restauracji.
Ja nie lubię ludzi. Nie jedziemy, nie jedziemy nad jezioro, bo ja nie lubię ludzi. Ale e, idziemy później.
To nie chodzi o to, ty nie rozumiesz. Ja nie lubię tych ludzi z jeziora. W sensie, ty, nie, ty rozumiesz, ty wiesz, o co mi chodzi. Tak, ty wiesz, o co mi chodzi. A tu jest tak fajnie.
Ja wiem, że kupiliśmy dla was bryloczki!
Tak, mamy bryloczki. Kupiłyśmy dziesięć bryloczków, więc mamy chyba sześć do rozdania.
I teraz możecie żałować, że nie ma was na Instagramie. No jakoś tak.
No jakoś tak, albo pięć. Zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie. No ale...
W sensie, no ja, ja biorę dwa, ty bierzesz dwa.
No albo trzy.
No już.
Zobaczymy. No i na pewno z cztery bryloczki mamy do rozdania i będziemy rozdawać na Instagramie. Już wrzuciliśmy rozdanie z kartkami i widzicie, trzeba nas obserwować koniecznie, żeby wiedzieć, co się dzieje. O nie, wychodzimy z tych fajnych uliczek, ale lecimy do sklepu po e, francuskie piwo.
Francuskie piwo.
<laughs>
A mi się chce siku.
To pójdziemy do jakiejś restauracji zjeść coś, żeby pójść siku.
Bo ale chcę coś zjeść, to Ala coś zje, ja zrobię siku.
Ja bym zjadła zupę dyniową, ale tu pewnie nie ma czegoś takiego jak...
Ja bym zjadła zupę cebulową, która jest, bo widziałam ją.
Super.
I mnie kusiła na zdjęciu.
Hmm, to może potem zjemy coś.
Mówiła do mnie. No, ja jestem ogólnie najedzona, ale... A i w ogóle tak noszę siatkę, bo już mi się tak rozerwała, że...
Już jest koniec siatki. Nie no, później pewnie coś zjemy, bo później pewnie będziemy głodne. O ile cokolwiek później będzie coś otwarte.
Później będziemy śpiewać schodki na schodkach.
O, idziemy na francuskie schodki, bo znalazłyśmy wczoraj francuskie schodki, ale one były gdzieś dalej chyba.
Jebane młotki, zostawcie nasze schodki. My tu tylko pijemy to piwo i palimy Marlboro za dziesięć euro.
Więc zobaczymy. <laughs> Składamy oficjalną skargę. Paryż nocą umiera. Tutaj trzeba, żeby się bawić tak jak bawią się Pol- Polacy, musicie przylecieć z polską ekipą, bo Paryż w nocy nie żyje. Jakby
Jesteśmy pod samą wieżą Eiffla.
jesteśmy pod wieżą Eiffla, no prawie, prawie pod całą wieżą i tu nikogo nie ma, nic się tutaj nie dzieje. Pod wieżą Eiffla pewnie są jacyś turyści, ale nie ma w ogóle ludzi, jakby byłyśmy pod katedrą, byłyśmy na francuskich, paryskich schodkach i tam też było parę jakichś takich osób w naszym wieku, ale było ich naprawdę mało. Rozumiem, że jest niedziela, ale byłyśmy też w tych miejscach wczoraj i wczoraj również nikogo nie było, wczoraj była sobota.
Wczoraj było chyba jeszcze mniej w ogóle.
Wczoraj to w ogóle było mniej ludzi wszędzie. Dzisiaj może się po prostu zjechali z powodu tego Tour de France, ale no i tak jest bardzo mało ludzi i bardzo mało się tutaj dzieje. Nie wiem, czy my idziemy po prostu w złe miejsca, czy o co chodzi, ale
No ja się wydaje, że Eiffla jest kurwa raczej coś w stylu Pałac Kultury, nie?
następnym razem możliwe, ale następnym razem po prostu lecimy z ekipą. A i chyba, że tam pod tą wieżą Eiffla, gdzie jest ten park taki, tam mogą być ludzie, bo tam byli w ciągu dnia ludzie pijący browarka.
Tam może być melanż. No tak jak, no wiesz, na przykład pod Pałacem Kultury ludzie też piją browarka, nie?
Tylko że tam nie ma parku, a tutaj pod wieżą Eiffla jest ten taki park fajny, więc tam może być więcej ludzi.
No.
Idziemy to sprawdzić.
Przygód nasz ciąg dalszy. Jest druga dwadzieścia cztery, jesteśmy pod dworcem, z którego teoretycznie normalnie miałbyśmy pociąg, ale słyszeliście sami, która jest godzina, więc żaden pociąg już nie jedzie i przesiadamy się właśnie w drugi autobus. Poprzednim autobusem, którym jechaliśmy, jechał kierowca, bardzo nierozważny kierowca. Jechał on pełnym autobusem, naprawdę wypełnionym po brzegi. Jechał on po mieście z osiemdziesiąt albo nawet sto na godzinę i przy łuku triumfalnym, gdzie jest taki mega ostry zakręt, on w ten zakręt wjechał prawie driftem i wszyscy ci ludzie w tym autobusie, którzy stali i nie siedzieli, po prostu przewrócili się na jeden bok. Naprawdę po prostu cały ten autobus przeleciał z jednego boku na drugi. I ja się cieszę, że siedziałam, bo na pewno byłabym jedną z tych osób, która się przewróciła. Było to bardzo niebezpieczne, ale pan był spóźniony, więc rozumiem jego pośpiech, bo na pewno nie chciał, żebyśmy spóźnili się na ostatni autobus do domu. W sensie, no kolejny mamy za godzinę, więc fajnie by było, gdyby ten przyjechał i gdybyśmy tym mogły jechać, bo nie chciałabym tutaj spędzić kolejnej godziny czekając na autobus. Za osiem minut jest czwarta, a my właśnie docieramy do domu. My nie minęłyśmy już chaty? Nie, nie minęłyśmy chaty chyba.
Nie, nie minęłyśmy.
Nie, jeszcze kawałek. Ale no, docieramy do domu. No, tu jest skatepark, trzeba jeszcze skręcić. Jechałyśmy sobie autobusem. Kinga jest typem osoby, która zaśnie wszędzie i śpi jak kamień.
Ale powiem wam, że to jest naprawdę od pół roku, bo ja kiedyś miałam straszny problem, żeby w ogóle gdziekolwiek zasnąć.
Ja nie mogłam spać w tym autobusie i się co chwilę budziłam.
A teraz
I w ogóle był typ, który się obudził miasto dalej niż miał wysiąść. I tak mi go było szkoda.
Oliwier na live'ie odpowiedział na pytanie, jaka jest twoja poranna rutyna, że idę spać o dwudziestej i wstaję o piętnastej. No i naprawdę tak jest, że ja potrafię spać całymi dniami. Ale to jest serio od niedawna, bo ja wcześniej tak nie miałam.
No w sensie zawozisz rocha i idziesz spać.
No.
No wiem. Ale ja nie mogłam zasnąć w tym autobusie i co chwilę się budziłam. Jakiś typ miał nastawiony mm, budzik na jakąś tam godzinę chyba, na godzinę, o której miał być u siebie w mieście.
Ja tego budzika nawet nie słyszałam.
A ja słyszałam ten budzik. To nie było tam?
Ale już nie
Tak, to było tam. Nie, bo to jest oddzielone. I on miał ten budzik i ja słyszałam ten budzik. Wstałam, patrzę. Dobra, on śpi, więc pomyślałam, może ktoś do niego dzwonił. Po czym on się zerwał tak nagle w mieście dalej i, i zaczął coś krzyczeć po francusku. Nie, nie, nie wiedziałam w ogóle co, ale coś tam zaczął krzyczeć po francusku, po czym wybiegł z tego autobusu i nie wiem, stał jakiś załamany na tym przystanku. Ale większość ludzi w ogóle w tym autobusie nie spała. O, o czwartej rano.
Francuzi są strasznie tacy
I wracamy sobie teraz i nasza naleśnikarnia jest zamknięta, ale obok jest coś otwartego i, i ludzie taksówką pojechali o czwartej rano, żeby coś zjeść tam.
agresywni. I o czwartej w nocy gdzieś tam przyjechał taksówką.
Nie wiem, co tam jest, ale pojechali tam zjeść. Więc
A ja mam kresle w siatce i brzmi, jakbym jakieś puzzle kupiła.
<laughs> dobranoc.